Co można by wybudować za dziesięć miliardów złotych? No oczywiście, można by wybudować cholernie dużo, ale nie. PiS w czasach swoich rządów, zamiast wybudować potężne ilości szpitali, szkół czy na przykład dróg, wolał te pieniądze przekazać na grubych, opasłych, ociekających złotem i jeżdżących Bentleyami księży. Dlatego teraz powiem Ci, co można wybudować za dziesięć miliardów złotych, które zamiast iść na księży, mogło iść na przykład na budowę szpitali. Cześć, ja mam na imię Sebastian i na tym kanale opowiadam Ci o nagiej prawdzie, która tak naprawdę dotyka polityków. Za dziesięć miliardów złotych Kaczyński, zamiast dawać je księżom, mógł wybudować dziesięć najnowocześniejszych w Europie szpitali. Mógł przeznaczyć te pieniądze na podwyżki dla nauczycieli. Co roku każdy nauczyciel dostawałby ponad tysiąc złotych, ale także mógł przeznaczyć te podwyżki na przykład dla policjantów, na budowę nowych etatów w policji, Straży Miejskiej, Straży Pożarnej. Natomiast nie, PiS wolał te pieniądze przeznaczać tak naprawdę na, opysł-, na opasłych księży, bo dzięki temu dostawali głosy. Dostawali to, na czym najbardziej im zależało, czyli na swoim wynagrodzeniu poselskim, senatorskim, a także byciu dalej u żłoba politycznego. Dzisiaj księża już nie dostają tych pieniędzy, dlatego bardzo głośno krzyczą, że Tusk robi zamach na wiarę katolicką, a prawda jest taka, że wcześniej był to zamach na budżet państwa.